Słowa Ewangelii według Świętego Łukasza. Gdy Jezus mówił, jakaś kobieta z tłumu głośno zawołała do Niego: Błogosławione łono, które Cię nosiło, i piersi, które ssałeś. Lecz On rzekł: tak, błogosławieni są raczej ci, którzy słuchają Słowa Bożego i go przestrzegają. Oto Słowo Pańskie. Moi drodzy, ta kobieta w pewnym sensie zaczęła pod wpływem tego, co słyszała, tego, co widziała, jak to słowo miało moc uzdrowienia, jak padła zachwyt nad Panem Jezusem, w pewnym sensie też padła w zachwyt nad matką. Może sama by pragnęła być taką matką Pana Jezusa i zaczęła podkreślać te aspekty macierzyńskie, bo właśnie przez 9 miesięcy tylko matka właśnie nosi swoje dziecko, potem karmi swoich piersi mlekiem. Ale Pan Jezus chce tutaj przejść z innej pozycji, z pozycji takiej czysto ludzkiej, cielesnej, na pozycję taką, można by powiedzieć, boską, w pewnym sensie anielską, bo tam już nie będzie, aniołowie też nie mają dzieci, nie rodzą i żyjemy wtedy wiecznie, a Słowo Boże jest właśnie pokarmem na życie wieczne. I ci, którzy słuchają Słowa Bożego i przestrzegają je, mają jeszcze inne życie niż to życie, które człowiek otrzymuje właśnie przez zrodzenie, przez najpierw poczęcie, potem życie w łonie matki, potem podtrzymywanie tego życia poprzez pokarm matki i później człowiek się rozwija. Jest to to ziemskie, biologiczne życie, ale oprócz tego życia my też rodzimy się we Chrzcie Świętym, przyjmując Słowo Boże, karmimy się Słowem Bożym, karmimy się Eucharystią, Mszą Świętą, przyjmujemy Komunię Świętą i kiedy słuchamy Boga, podobni stajemy się do Najświętszej Maryi Panny, która przecież ona sama, słuchając woli Bożej wypowiedzianej przez Archanioła Gabriela, powiedziała na to: niech tak się stanie, niech mi się stanie według słowa Twego. Stała się matką Słowa. W tym momencie poczęła z Ducha Świętego. To Słowo również nosiła w sobie. Słowo stało się ciałem.
Najświętsza Maria Panna jest dla nas przykładem, wzorem, jak słuchać i jak wypełniać Słowo Boże. A jednocześnie też przechodziła różnego rodzaju próby wiary i ciągle była nastawiona na uczenie się. Ciągle słuchała tego słowa. A szczególnie trudno było jej słuchać, kiedy słyszała pod krzyżem: oto syn Twój, a do Jana powiedział Pan Jezus: oto matka Twoja. Ale w ten sposób też zrodziła Pana Jezusa, czyli oddała swoje dziecko Bogu w ręce. Twoje ręce powierzam swojego Syna. W tym momencie, kiedy Pan Jezus mówił Psalm 31, Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego, tak samo Maryja pewnie w sercu mogła powiedzieć: i ja, Boże, w Twoje ręce oddaję Twojego Syna. Moi drodzy, przechodząc z takiej ludzkiej, cielesnej tylko rzeczywistości, która często nas zwodzi, która nas oszukuje, która jest niestała, tak jak emocje, jak pożądania, jak różnego rodzaju czasem nieuporządkowane pragnienia, mamy przejść do duchowego odczytywania swojego życia, woli Bożej i pójścia za wolą Bożą. Ale żeby tak mogło być, potrzebujemy mocy Ducha Świętego. Duch Święty sprawia, że wtedy Słowo Boże w nas staje się ciałem. Możemy je wypełnić w konkretnym życiu. Moi drodzy, w niedzielę 12 października nie tylko jest Dzień Papieski, ale u nas w parafii w Leoncinie rozpoczynają się święte misje parafialne. To jest głoszenie Słowa Bożego. Ojcowie Michalici będą przez wstawiennictwo świętego Michała Archanioła przyzywać mocy Ducha Świętego, przyzywać mocy uwolnienia od wszelkich złych mocy. Moi drodzy, przyjmijcie Boże błogosławieństwo i łączmy się duchowo w tym słuchaniu Słowa Bożego, przyjmowaniu też mocy Ducha, bo kiedy z wiarą słuchamy Słowo Boże, ona ma też moc Ducha Świętego. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo, niech Duch Święty nas napełnia w tym świętym czasie przyjmowania mocy Ducha Bożego. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.